Patrz. Dobra, szybko, co, dzwonimy na, na sto dwanaście?
Odpowiedzialny, ja tu już zakrywam hopie ten. I tak, yy, musimy sprawdzić, czy tam się coś jara. Ja pierdolę! Co jest? Szybko, wykurwaj.
Patrz. Dobra, szybko, co, dzwonimy na, na sto dwanaście? Yy, na ten, na pogotowie? O kurwa, pierwszy raz mam. Ej, informuj ich, że to się chyba coś jara.
Dalej dopiero. Dobra. E. Widzowie, wchodzimy tu jeszcze raz. Ja wiem, że to jest nieodpowiedzialne, co my wtedy zrobimy, ale musimy sprawdzić, jaka jest sytuacja. E, sytuacja podobna jest taka, że tu się coś jara. Nie wiemy dokładnie, jak widzimy dym lekko. E, u góry mega się dymi. E, wiem, że to nie jest mega odpowiedzialne, ja tu już zakrywam hopie ten.
I tak, yy, musimy sprawdzić, czy tam się coś jara.
Ja pierdolę! Co jest? Szybko, wykurwiaj, wykurwiaj. Wykurwiaj. Co jest? Jakiś gościu wyszedł. Jakiś gościu stamtąd wyszedł. Ja pier... Jakiś gościu, chłopie. Pa. Jakiś gościu, kurwa. No tam w środku idzie za nami, kurwa. Szybko.
Jan Peryten.
Siemanko, z tej strony DawidekExplorator. Jak widzieliście na samym początku była pojebana akcja. Pierwsza próba wbicia tutaj skończyła się dziwnie, bo po prostu ktoś tu przyszedł i podpalił dosłownie cały otóż dom. Jestem bardzo zdziwiony tą całą sytuacją. Tą całą sytuacją jestem bardzo zdziwiony. Otwarte są drzwi, była tu akcja ratunkowa. Gasili pożar tutaj, ten pogotowie też przyjechało tutaj i ten. Nie, nie, niezła w ogóle akcja. Ja wbijam, schowam sobie tą pałkę. Ogólnie dzisiaj są pojebane akcje, więc wiecie. Dobra. Ogólnie dom został spalony. Aktualnie nie wiem, czy ktoś tu przebywa, czy nie. Nie wiem, jak to jest chore.
Była tutaj akcja ratunkowa. Śmierdzi tu nadal. Nie wiem, co tu się stało, szczerze mówiąc. Ale jak widzimy, tutaj była cała akcja ratunkowa. Wiesz, po czym możemy poznać to po, po wodzie, która tutaj jest. Zobaczcie to. Całe wyposażenie. Całe wyposażenie. Zobaczcie sobie to. I to wszystko zostało spalone, bo jeden debil chciał sobie podpalić to. A wiecie, co jest jeszcze lepsze? Jak widzicie, mamy tu nawet kurwa chłodzenie. Ja pierdolę, nie wiem. Przepraszam, że tak też słowa tutaj lecą, ale nie mam słów, co tu się odwaliło. Wiecie, dlaczego nie mam słów? Bo jakim, co trzeba mieć w, w głowie, żeby przyjść do opuszczonego domu, podpalić go i chuj, i tyle. I tyle. I to jest... A wytłumaczenie typa? Nie wiem. Ja mam tu pałkę y, teleskopową, bo no po tamtej akcji to ja trochę się już boję. Ale to się całe wszystko fajczyło. Niestety ja buty mam nie do tu łażenia po tym wszystkim. Tu było wszystko mokre. Ktoś tam idzie. Ale chcę wam coś pokazać, po prostu chcę wam pokazać całe wyposażenie. Niestety tu jest za dużo tego na jeden odcinek. Dlatego też chcę się sprężać. Bo nie wiem, no jak tu była taka akcja ratunkowa, to było normalnie dwie straże pożar-, e, pożarne. <clears throat> Więc też, no niestety, nie dziwię się, jakby ktoś tutaj, e, pa-, o kurde, jakby ktoś tutaj patrzał, yy, zaraz, czemu tu się świeci, jak tutaj była afera taka. Tutaj też pokażę wam. Są tu, to no jeszcze później zostanę tak tu na zdjęcia, ale chcę wam też coś pokazać, bo ja pierdzielę. Tu mega dużo wody poszło, no o to chodzi najbardziej. O, tutaj coś się chyba jarało mega. Tutaj czuję jeszcze bardziej. Co to kurwa jest? Ja... No co? I to się jara, nie no. Ja typa spotkam, to normalnie gościa wyjaśniam. No jak tak można, ty? Słuchajcie, jak? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem, przepraszam. Ja tego nie rozumiem. I wiecie, że tu mógł być prąd? No ale aktualnie no tutaj nie będzie, jak to się paliło, no sami, sami no wnioskujcie sobie, <laughs> że to się paliło, nie? Na pewno tu by był prąd, mi się wydaje. Cóż, żal mi po prostu, żal wszystkiego. Jak widzimy, mamy tutaj stare, yy, nawet ten. Czekajcie, bo mamy źle poprawioną trochę ten boomboxa. Patrzcie, tutaj się wszystko zachowało, niestety aktualnie to gówno, tylko że wszyscy, patrzcie.
Ech, Boże, ale mi żal tego domu. Ej, wiedzcie, że żal mi tego domu, bardzo żal. A czy zacznijmy od tego, że ten dom się no jarał tak... Nie wiem, szczerze, jak tu byłem, yy, dam wam dwie wersje, tam jeszcze coś, dam wam dwie wersje yy, tego nagrania. Mam pierwszą, jak spierdalaliśmy przed typem i mam drugą, jak tu weszłem i nie wiedziałem, że tu, tu ktoś jest. Yy, no i po prostu spa-, spa-, patrzyłem, a tu się coś jarało i był taki dym. Więc teoretycznie yy, mogę wam dać dwa nagrania, nie wiem, czy wam dałem, nie wiem, ja na razie tu nagrywam. Patrzcie, nawet zapalniczka jest. Ty, normalnie by działała, nie? Bo tu jest ten, ale może gazu nawet nie ma. No, wyposażenie jest tu ogromne. A pomyślcie sobie to, że przed tym tu było, tu było wszystko idealne po prostu pewnie. Przed, przed wbiciem, bo... Albo ten gościu po prostu tu szperał, bo nie uwierzę trochę. No bo tak szczerze, no sami sobie powiedzcie, no. No jeszcze tutaj musimy iść, nie wiem, czy tu byłem. A no tu byłem przez chwilkę, więc tutaj też wbijemy. Yy, tutaj też patrzyłem lekko. Tutaj tak, tak bucha takim ciepłem. Tam mamy kurde cały ten. Tutaj byłem na chwilkę tylko, ale wiecie co? Idę już powoli stąd. Tutaj mamy nawet od odkurzacza. Sytuacja tego budynku jest okropna, powiem wam. Tutaj patrzyłem. Okropna. A nawet nie wiem, czy to się u góry nie jarało tak przypadkiem. Teoretycznie możemy to sprawdzić teraz. A to się chyba tutaj jarało, tak mi się wydaje. Dobra, chuj z tym. Zobaczcie sobie. O kurwa. No po prostu aż mi... Aż, aż mi się kraja serce. Bo to też tutaj, tutaj też. Patrzcie to, rowerek stary. Ja, no tu też widać. Widać, tu też poszła woda. Tutaj widać. Poszła woda jak cholera, widzicie? Zobaczcie sobie. Bo wątpię, żeby coś ten... Poszła woda. Też się jarało, mi się tak wydaje. No chyba, że źle wydaje mi się. Ale ten rowerek, wiadomo, no ja jeszcze tutaj po urbexie zostanę sobie na kilka fotek. Więc wiecie. Mega się... Patrzcie w ogóle na tą rzeźbę. Mega się jaram tym urbexem, bo... Znaczy, miało, miało to wyjść troszeczkę inaczej jak niż wyszło. Chodzę z tą pałką, bo trochę... No nie wierzę, że tu faktycznie nikt po tej... No w sumie... Jedynie ja, kurwa, który tu se chodzę jestem. No bo kurwa, kto by po takiej akcji kurwa chodził? Tylko ja. No czekajcie, bo tu ciężko było wejść lekko. Tak żeby nie rozwalić nic w plecaku. No to w sumie to było tyle, tak na tyle. Wyposażenie jest duże, znaczy nie wiem, ja nie chcę tu się tegować też. Jeszcze do piwnicy sobie wejdziemy.
O kurwa, ale graciarnia. Nie wiem. Ciężko mega tu się wchodzi. O kurwa, ta piwnica jest duża. Aha, bo to od piwnicy wchodziłem. Piwnica jest duża, tak, bo ja od, od piwnicy chodziłem i tu są te schody, no. Tu są schody i tutaj się jarało całe, mówię wam. Na nagraniu macie, no teraz widzicie, jak to wygląda. Kurde. No, ogólnie piwnica jest duża. E, może od tyłu wyjdę, będzie tak w sumie trochę więcej przedłużone. No bo też tu jest jakieś, wiem, ja też nie pokazuję dzisiejszy, na dzisiejszym odcinku tego wyposażenia. Ja wiem, przepraszam was za to, bo ten odcinek powinien co najmniej trwać pół godziny. Ale po prostu... Ósemka tam idzie. Ale po prostu ja nie chcę, ja po prostu jestem tu na szybko też, bo miałem tu też pochodzić sobie. No jak widzicie, tutaj wyposażenie ogólnie tu wchodziliśmy. Yy, tam przy tym, <laughs> oczywiście na przodzie to będziecie mieć. Ja pierdzielę. No, mega dziwny ten dom. Mega jeszcze dziwny. Wiem, że to jest ogromne wyposażenie, które powinienem pokazać, ale nie pokazałem, bo po prostu jakoś nie mam ochoty. To by było na tyle, widzowie, ja też już wychodzę. Ja nie wiem, co tu się odwaliło. To jest pokurwione. Bardzo. A też nie no, zakończam teraz odcinka, bo... Znaczy chcę, chcę po prostu pokazać wam, jak to wygląda aktualnie. Nie wiem, gdzie jest Seba, ale gdzieś tu powinien być. No aktualnie to wygląda szczerze gówniano. No ja, do was, ja zapraszam was do dwóch kanałów, Seba Urbex, Martyr na Urbexie. To by było na tyle. Siemano.